Wyciągam amura. Siemanko wszystkim. Dzisiaj mamy środa. Właśnie żech przyjechał tutaj pofutrować. Przyjada jeszcze pofutrować w piątek, a w sobota siodom na nocka i zobaczymy. Bo ostatnio żech tutaj siedział bez futrowania. Teraz żech się troszkę przygotował. Miejsce, że chcę tu fajne znot, tak jak widzieliście na wcześniejszym filmiku. Tu już mam kukurydza. Uważono, zadipowano w zapachu. Co to musi woniać? To musi woniać nie za fest, nie za lekko, sam raz. No i oczywiście zaraz to ląduje do wody. Zaczynam nęceni. I tak jak że do piątek jeszcze, a w sobota siodom. Już mnie łabędź atakuje. Dzisiaj rozpoczynam majówka. Mamy sobota, drugiego maja. Siedzę aż do jutra. W sumie dzisiaj żech przyjechał w nocy, czyli można powiedzieć, że częściowo od pierwszego maja, bo jakoś o dwunastej w nocy już tutaj był w piątek. No ale co żeś chciał powiedzieć, byłem tutaj wczoraj pofutrować z rana. No i niestety, ale tutaj na tym stanowisku, co siedział ostatnio, to był filmik, to mnie właśnie podsiedli, ale tu żech miał miejsce zrobione rezerwowe, bo z tamtego miejsca że chciepło właśnie tutaj i teraz tutaj muszę siedzieć no fest po cichu, bo tu ciepia pod nogi. Tak to tu wygląda. No i co żech chciał powiedzieć. Oficjalnie zaczynamy wędkowanie. Was oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. No i nie przedłużając, zapraszam was na film. Tak tu właśnie w takim lesie siedzę, jak widzicie. Zero dojścia. Z żadnej strony, przez te hasze się tu przedzierał. I tak mi to tu wygląda.
Tak, słuchajcie, ta, ta majówka w tym roku wszystko chytą na kukurydzę. I mam oczywiście zadipowane różnym zapachem. Teraz jak przyciepał. Teraz jak przyciepał zestawy. Jakiś tutaj może dziesięć metrów od brzegu chytą. Tak sprzed siebie to. Tak sprzed siebie to zaciepuja. I czekamy na jakieś brani. Tutaj jak widzicie mam mój majówkowy zestaw wędkorza. Tu już jak se namieszał z Coca-Colą. Tak to tu u mnie wygląda. Także nie dziwcie mi się, jak potem byda coraz to słabiej godą. Ale majówka rozpoczynam na pełnej. Słuchajcie, jest pierwsza ryba i właśnie wyciągam amura. Ale pięknie zajebał, wam powiem. Szczała, bum, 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 bum. Poszło jak od ognia, tu jest pod brzegu, tak jak futrował. Myślę, że mi się go uda wyciągnąć.
Tak, słuchajcie, udało mi się w końcu wyciągnąć z dzikiej wody najedzony, nie za duży, a jeszcze się nie, jeszcze się nie wyszalał. Z dzikiej wody nie za duży, ale za to najedzony amur. Zobaczcie, jaki piękny. Mua. Z dzikiej wody nawet najmniejsza ryba cieszy. Spójrzcie tylko. Piękny jest. Mua. Zdjęcie i do wody. Pięknie przyszczelił. I poszł. Mi się wyciągnął przed chwilą dość takiego fajnego amura. Pobrał mi tutaj spod brzegu jakieś cztery metry za szczytowkami, bo ja z tobą i zestaw cyk zaraz przed siebie tak. I tak to leżało. No i co chciał powiedzieć, teraz jak trochę zanęcił kukurydzą, dwie gorści, nie, na razie mnie dową więcej. No i troszkę muszę chyba odstać, poczekam na branie jakieś, myślę dwie godziny, może troszkę dłużej, a zaś przyjdą. Ponieważ w tym miejscu co mi pobrał, no to praktycznie go tutaj cały czas ciągnął i cały czas mi tutaj butlował, pluską, także przypuszczam, że jak były inne ryby, to inne ryby się popłoszyły. Ja se nalał drinka i czekam i obserwuję tutaj, co się dzieje. Teraz mi tutaj drobnica wlazła. Widzę, że tu jakieś wzdręgi, płotki chodzą. Kamery już nie ciepia pod woda, żeby nie poszyć innych ryb. No i liczę, że do jakiejś godzinki się jakoś większa ryba pojawi, może jakiś amur jeszcze, może jakiś karp. Niekoniecznie, niekoniecznie żeby pobrał, nie? Ale, ale na pewno się tutaj pojawi prędzej niż... Przypuszczam, że prędzej niż za godzina się tutaj nie pojawi. Za chwilę jeszcze do mnie Mirek dojedzie, tak jak wam godą i, i będziemy razem chytać. On będzie siedział tam troszkę bliżej, to mu potem stanowisko pokorza. I czekamy, czekamy na jakieś branko. Teraz dwa razy zestaw jest na kukurydza, roz mam trzy kukurydze. Na, jed-, na drugi wędce mam dwie kukurydze. I zobaczymy, co się będzie działo. Mamy godzina piętnasta.
Myślę, że jakieś brania do wieczora i w nocy jeszcze będą. Gdzie siedzę tam właśnie, jak te drzewo tu je. Żyłki mu tu pod brzeg. Ostatnio, że siedział tu, jak widzicie. No a że my tu podsiedli wczoraj, to że niestety siadł na rezerwowe miejsce. No ale Amura się udało wyciągnąć i teraz tu trzyma miejsce, już się Mirek tu rozbił z naszego teamu. No i prawdopodobnie będzie wywoził łódką na czubek tej wyspy. I zobaczymy, co nocka przyniesie, co się będzie działo, czy on jakieś efekty będzie miał. Tak sobie tu siedzimy. Mirek wywozi wędka. No, możesz jechać.
Już zaglądał? Na jakąś sonda, czy obrócić?
Ja.
Tak, da. A reszta poleci, wiesz?
Mm.
Ja musiał nowy kupić, wiesz?
Tak, słuchajcie, po, po całej nocce wczoraj do dwunastej w nocy, że urwał jeszcze jednego amura, też taki w granicach siedemdziesiąt centymetrów. Potem był przestój z braniami, od trzeciej w nocy dopiero się brania zaczęły, ale nic konkretnego aż do teraz się nie udało złowić. No i co jeszcze powiedzieć, jedna bardzo ważna rzecz. Chciałem pozdrowić młodego wędkarza Bartka Durczoka, na pewno ogląda ten film. Życzę Ci fajnych rekordów i połamania wędki na wielkich rybach. No a co jeszcze powiedzieć, ja się idę pomału pakować. Teraz jak jeszcze zestawy przeciep, tu się znajduje na takiej części płytki, powiedzmy, tego stawu, co ja tam siedzę. Ja się idę pakować pomału. Zestawy jeszcze w wodzie, może jeszcze się coś uwiesi. Także czekamy do ostatniego momentu, jeszcze jakieś dwie godzinki posiedza i zobaczymy. Tak, słuchajcie, ja się już pomału pakuję. Zostało mi jeno wędki schować. No i co, że chciał powiedzieć, oczywiście jeżeli wam się film podobał, łapki w górę, subskrybujcie kanał, odwiedźcie moja strona na Facebooku. No i widzimy się następnym razem. Na razie. Siema.